Elolo, tutaj RiddickGT i lecimy siódmą misję Skrzydła Śmierci. Okej. Tak, znowu się ładuje. No.
Kompleks rakietowy Saturn, zbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, zawiera cztery silosy rakiet nuklearnych. Jest strzeżony przez patrole wojskowe i system ochrony straż, na który składają się ukryte karabiny automatyczne sterowane komputerowo. Cały teren jest obserwowany przez system kamer wideo.
Chłopaki, waszym zadaniem jest wślizgnąć się do bazy i zapobiec wystrzeleniu przez wroga tych przeklętych rakiet. Działajcie jak chcecie, bylebyście osiągnęli ten cel. Tylko żwawo, rakiety mogą wystartować lada moment.
Jesteś na terenie systemu chłodniczego. Twoim zadaniem jest wślizgnąć się do kompleksu rakietowego poprzez rury kanalizacyjne. Skorzystaj ze wskaźnika i mapy elektronicznej.
Okej. No jakieś bomby nuklearne mamy rozbroić, ja cię kręcę. Którym właściwie dzisiaj mamy? szesnastego grudnia obecnie mamy, o niedługo święta. No niestety nie ma śniegu, no. U mnie w mieście tylko raz chyba spadł. No okej. Więc tak. No to już widzę wieżyczkę. Nie, nie widzę snajpera. Okej. Tak, dałem sobie lub Kurcowi, lub Kurcowi taką oto zbroi.
Potrzebuję osłony.
No i to wygląda, jakbyśmy chodzili po budynku, ale jak na razie się na to nie zapowiada. W jakichś kanałach chłodniczych łazimy. Wow. Też te kanały tak jakby trochę jak w tej hmm, jak się, aha, elektrowni atomowej, co zawsze się buduje te elektrownie atomowe y, obok jakiegoś strumienia wody, żeby ochładzać ten cały reaktor. Tak, też planują wybudować w Polsce. No prawdopodobnie będziemy mieli drugi... Um, tak, możemy mieć drugi Czarnobyl lub Fukushimę. Fukushimę, tak. Niezbyt mnie osobiście to cieszy. O Boże, kanały. Może iść tu więcej.
Potrzebuję osłony.
Idziesz za mną? Dobrze, lub
Jesteś w tunelach kanalizacji.
Podążaj za wskaźnikiem, aby dostać się do pomieszczenia kontroli dostępu kompleksu rakietowego.
Wskaźnikiem. Co my tutaj mamy? Jakiś kanał. Heh, czerwony lukurs. A ruszamy. Tak, idę obecnie z M trzydzieści osiem R, bo stwierdziłem, że te miny i te inne dodatki nie są mi potrzebne, ale w razie co Lukkurcowi to dałem. Gdyby się okazało, że ta, ta broń jest nam przydatna. Hmm, okej. Kurczę, po co strzelby książka? Amunicji.
Jesteś wewnątrz kompleksu. Podążaj za wskaźnikiem do silosów rakietowych.
Chłopaki, szybciej! Zaraz odpalają te rakiety!
Oj, tam mi się nie spieszy. Jak gdzieś tam na Araby strzelają, a nie do Polski, to się tam nie martwię. Może coś pod wodą? Nie, chyba raczej nic nie będzie. Gdzie? No co ty tam widzisz? Wow! Co to jest? Boże, znowu te wielkie. Tak, tam pewnie później przejdziemy. O ile to może zniszczyć. No nie, nie widać. Dobra, ruszamy dalej. Tu raczej nic. Aha, tu jest drabinka. Czysto. Okej. Tak są beczki wybuchowe, trzeba na nie uważać. Wow. Yo, ale tej życia straciłem. Gram teraz na poziomie łatwym, chcę mi trochę utrudnić życie. Oj, ci mają apteczek, no. Ale to ciężko. Na szczęście, czy wziąłem sobie trochę tego, tam można jeszcze wziąć. Trochę miejsca miałem w tym ekwipunku. I odkryłem też coś takiego, że na J można się leczyć. Więc tam od razu do pełna. I też nie to. O, i mapkę sobie odkryłem. Teraz łatwiej mi będzie. Teraz nie będziemy się raczej gubić. Mhm, okej. Może ją przybliżać i oddalać. Też taka technologia.
Są liczne patrole. Spróbujcie pozbyć się ich jak Najszybciej! Pamiętajcie, waszym głównym celem jest zapobiec odpaleniu rakiet.
Ta, ta. Gówno mnie to obchodzi. Wolę, żeby nie na Polskę nawalali. Wow. Ten ale mi się tu skampi. Yo! Dobry, po prostu mnie zawsze osłoni. O, ekstra. No i co, zawsze będziemy tutaj wracać? Mhm. Tu mamy jakiś mini komputerek, chcecie to sobie czytajcie. Ech. Oczywiście nie zapomnijcie spauzować, nie jak czytacie.
Zbliżasz się do drzwi prowadzących do silosów rakiet.
Czekam, przeszukamy.
Podążaj w głąb korytarza przez składowisko paliwa.
O Boże, po co mi amunicja, mam jej dużo. No ja cię kręcę, ja muszę się tu... Znaczy nie muszę się teraz leczyć, ale by się przydało w zapasie. Okej, idziemy dalej. Tak trochę mocny wiaterek wieje u mnie na zewnątrz. Gdzie ty znowu tu widzisz? Chodź tutaj. Się nie oddalaj. Czekam, bo hałasu narobimy. Dobra. Kurczę, tam na górze są. No Riddick, no naucz się strzelać. Ja cię kręcę. Jaką ja mam beznadziejną celność. Wow! Co to wybuch? No dajcie coś do uleczenia, bądźcie tacy. Wow. Nie, tak. Nic raczej nie ma ciekawego. Co to w ogóle jest? No. Co tutaj trzymają? Może nie wiem, tutaj wodę tą trzymają do schłodzenia. O, dajcie coś do leczenia. No chyba na tym poziomie w ogóle nie można się leczyć. Wow.
Ty, no kurczę, naskoczył. Ale lamus się nie dał. Co ja gadam, przecież nie jest lamusem. <laughs> Ja wcześniej pewnie na niego mówiłem lamus. A teraz cofam to słowo. Okej. Idziemy teraz. Tak, tutaj mamy iść. Co to? Papieros. Nie, nie palę.
Jesteś blisko silosów.
Ta broń jest znacznie szybciej.
Wstrzymaj wystrzelenie, używając terminali komputerowych znajdujących się przy rakietach.
Tak, ta broń jest znacznie bardziej szybciej strzelna od tego starego M czterdzieści. Okej, tak więc e, trochę was w napięciu może zatrzymię. Jeszcze nie wiedziałem do tych drzwi. Bóg wie, co tam jest. Pauzę w razie co. Tak więc y, dzięki za obejrzenie materiału i mam nadzieję do usłyszenia.